Witam w modelarskim poradniku. Zapraszam dziś na film jak najbardziej modelarski, ale nie związany z tematem lotnictwa i budowania modeli samolotów. Otóż chciałbym zaprosić na film, który pokazuje, jak powstała nakrywa do akwarium. Oczywiście takie elementy są gotowe do kupienia, ale niestety dopasowane tylko do kilku wymiarów i problem pojawia się wtedy, kiedy akwarium niestety ma inny wymiar. Dlatego obiecałem synowi, że wykonam mu taką nakrywę i zapraszam na film, który pokazuje, jak to się udało wykonać. Aby wykonać przykrycie na akwarium, będzie potrzebnych kilka rzeczy, czyli prosta płyta z odrysowanym zakresem, jaki będzie musiał być wycięty, czyli jest to dokładnie nakrywa odrysowana od akwarium. Jakiś kawałek styroduru, z którego wykonamy tutaj podniesienie. Oczywiście przygotowaną mam już również świetlówkę do oświetlenia ryb. Ona musi się zmieścić później w tym obszarze. Ona oczywiście została zakupiona jako gotowy element wraz z transformatorkiem, uchwytami. Te wszystkie elementy musimy sobie wcześniej przygotować. I jakiś taki kawałek styroduru, z którego ukształtujemy takie podniesienie, aby tą świetlówkę umiejscowić. I jakiś kawałeczek styroduru, z którego wykonamy potem poszerzenie, aby odprowadzić tędy wężyk na wodę i wężyk na napowietrzanie i filtrowanie, czyli dwa wężyki, które wchodzą i wychodzą do akwarium. No i z tego wszystkiego w formie laminatu uformujemy potem nakrywę.
Po sformatowaniu płyty do wielkości akwarium oraz wstępnym przygotowaniu miejsca na panel oświetleniowy oraz klocka, który posłuży nam do odprowadzenia potem wężyka powietrza i oświetlenia. Mamy właściwie elementy przygotowane, ale po tym przygotowaniu wstępnym musimy jeszcze parę rzeczy zabezpieczyć. Te powstałe tutaj drobne uszkodzenia zaraz zaszpachluję szpachlówką epoksydową, jak również brzegi tejżeż płyty, która będzie stanowiła oparcie pod nasz laminat, również przeszpachluję, po to, żeby zawijając potem krawędzie tutaj, to będzie opasało jakby akwarium, żeby nam się to wszystko nie skleiło. I oczywiście poza to te elementy przykleję tutaj na taśmie dwustronnie klejącej, ale postanowiłem jeszcze wykonać jedną rzecz, a mianowicie ta świetlówka, właściwie taka lampka LEDowa, którą zakupiłem do oświetlenia akwarium, ma dość ciekawy uchwyt, który po prostu opasuje tą rurkę i można łatwo ją później wymienić w przypadku awarii. Dlatego pomyślałem, że nie będę jej przyklejał do tej obudowy, tylko wlaminuję sobie tutaj w tą rzecz obudowę na świetlówkę taką listwę, do której od środka, czyli od wnętrza, będzie można potem po prostu przykręcić ten uchwyt śrubką i ta świetlówka zostanie zawieszona tutaj około 10 mm pod górą tego laminatu. Światło się powinno ładnie rozproszyć, a zarazem nie będzie się tutaj ogrzewała obudowa. Także myślę, że tutaj taki kawałeczek tejżeż właśnie, to nie musi być nawet długości świetlówki, może być nieco krótsze. Myślę, że gdzieś taki kawałeczek. Osadzę tutaj taką listwę, do której będzie można dokręcić potem oprawę oświetleniową. A zatem wykonam tutaj takie nacięcie po to, aby przewinąć laminat pod spodem, pod listewką, a następnie drugą warstwę z wierzchu, tak aby tutaj było gładkie, a ta listeweczka będzie zanurzona w klocku ze styroduru i będzie stanowiło miejsce do montażu oprawy.
Tak będzie się prezentował nasza nakrywa. Ja specjalnie przesuwam nieco do tyłu oświetlenie, po to, aby wyciąć potem tutaj krążek pod już w płycie laminatu, krążek do karmienia rybek. I pomysł jest taki, aby po prostu przykryć to wieczkiem z puszki od lakieru, która ma taki brzeg, więc da się ją tutaj włożyć. A tutaj od tej strony będzie oświetlenie zamontowane praktycznie w środku na tej wysokości. Powinno bardzo ładnie rozproszyć światło po całej naszym akwarium. I jak montujemy w tej chwili te elementy? Otóż to jest bardzo proste, żeby nam się nic nie pomyliło i zarazem układ, żeby był równoległy. Wystarczy tutaj nam napunktować i w tak przygotowaną siatkę punktów wkleimy nasz klocek za pomocą taśmy dwustronnie klejącej, bardzo cienkiej. I właściwie nasza forma pod laminowanie została teraz przygotowana. I tak jak wspomniałem wcześniej, drobne przeszpachlowanie tych tutaj nierówności, jak i akurat po tej stronie jest taśma naklejona, ale tutaj mamy taką dość tą nierówną powierzchnię po cięciu. Ona jest oczywiście przeszlifowana. Brzegi zostały tutaj również lekko wyokrąglone po to, aby forma potem zeszła z naszej matrycy. I teraz wystarczy tylko drobne przeszpachlowania i będziemy mogli już laminować. Ale ponieważ szpachlówka jest dość śmierdząca, ja sobie to wykonam w garażu. Po dwukrotnym szpachlowaniu i przeszlifowaniu papierem ściernym, bardzo drobnym, to jest papier 300. Wydaje mi się, że forma jest już na tyle dobrze przygotowana, jest gładka. Możemy ją polakierować, aby uzyskać jeszcze bardziej szklistą powierzchnię.
Laminowanie i wszystkie procesy związane z wykonaniem laminatu już wielokrotnie gościły na kanale modelarskiego poradnika, ale tym razem w skrócie dla nowych widzów tego kanału przypomnę może, jak to jest wykonywane. Oczywiście tkanina w tym przypadku praktycznie 350-400 gramów finalnie gramatury, gramów na metr kwadratowy tkaniny szklanej. Oczywiście przygotowujemy odpowiednie elementy, staramy się je dopasować tak, aby potem sam proces już układania na żywicy przebiegał bez opóźnień. Żywica ma czas otwarcia około pół godziny. Oczywiście laminat jest wykonywany na żywicy epoksydowej. Zabezpieczamy zarówno stanowisko pracy, jak i ręce. Wiadomo, że żywica no niestety lepi się do wszystkiego. Trzeba tutaj ten proces wykonywać w taki sposób, aby nie ubrudzić siebie i mieszkania wkoło. Oczywiście zaczynamy sam proces laminowania od natłuszczenia formy. Tu już pomijam ten fragment, czyli kładziemy wosk. Ja stosuję wosk Honey w paście, bardzo dobrze się nakłada, 2-3 warstwy i zapolerowanie, a następnie przesączamy tkaninę szklaną żywicą i układamy ją kolejnymi warstwami. No w tym przypadku układamy najpierw brzegi, po to, aby uzyskać prostą i prostopadłą właściwie powierzchnię tej krawędzi, którą będziemy mogli oprzeć potem na szybie akwarium. No i dokładamy kolejne warstwy. Przesączenie, o ile można wykonać również na zewnątrz, o tyle tak duże elementy lepiej już przesączać pędzlem. Kolejne warstwy są po prostu nakładane jedna tkanina na drugą. Ja tu stosuję tkaninę 80 gramów i 110, akurat takie miałem kawałki dostępnej tkaniny. I tak jak już wspomniałem, łączna gramatura około 350 do 400 gramów, co gwarantuje już bardzo dużą sztywność tego elementu. Nie jest to jeszcze ciężkie, ale bardzo sztywne i bardzo łatwo się później już taki element odspaja. Możemy posłużyć się nieco cięższymi narzędziami, aby odspoić po prostu nasz wykonany laminat od formy. Jak widać, kolejne warstwy tkaniny są nakładane. Zwracamy uwagę na odpowietrzenie, tak aby pozbyć się po prostu nadmiarów powietrza. Ja w tym przypadku rozrabiałem żywicę dwukrotnie. No, sam proces trwał około godziny, może 50 minut. On jest oczywiście tutaj przyspieszony po to, aby tylko pokazać, jak kolejne elementy są nakładane i jak powstaje cała ta struktura tej nakrywy.
Oczywiście im mniejsze tkaniny, tym się łatwiej, mniejsze kawałki tkaniny łatwiej się to nakłada, większe może troszeczkę idzie to szybciej, ale potem jest ciężej w tych zagięciach, w tych różnych wywinięciach odpowietrzyć ten element i musimy długo poświęcić czasu, aby pozbyć się nadmiaru powietrza. Jak widać tutaj z grubszej tkaniny to jest chyba 110 w tym momencie nakładane, które powoduje, że one właśnie potrafi się podnosić. Te włoski niestety nam się zapowietrzają, unoszą. Dlatego też stosowałem najpierw cieńszą tkaninę, potem w środek tą grubszą i finalnie na ostatnią warstwę również cienką tkaninę, co pozwoliło uzyskać gładką formę już na zakończenie, tak aby nie była wymagana jakaś już dodatkowa obróbka tej powierzchni, tylko zostaje taka lekko płócienna struktura, która zupełnie po malowaniu bardzo dobrze się prezentuje. Minęła doba i nasz laminat twardniał. Całkiem dobrze się to prezentuje. Oczyszczoną ze wszystkich nierówności i przeszlifowaną wytłoczkę naszą laminatową przemalowałem od strony wewnętrznej na biało, a od strony zewnętrznej pomaluję na czarno, tak żeby to pasowało do pokoju, do wykończenia. A wcześniej wykorzystywaną płytę, która była szablonem, również przemaluję na czarno i będzie stanowić podstawę pod akwarium, a to jego zwieńczenie. Zwykły lakier, nie miałem już nic czarnego, więc musiałem kupić nowy, jakiś akrylowy lakier, najtańszy z możliwych. Myślę, że dwie warstwy rozłożone cieniutko wałeczkiem nadadzą naszemu przykryciu odpowiedni wygląd.
Oczywiście widoczna będzie struktura tkaniny, ale celowo nie szlifuję już tego, nie wygładzam. Zostaje taka lekko płócienna faktura. Myślę, że nie będzie to wcale przeszkadzać, a wręcz może być dekoracyjnie. Nie takie gładkie, szkliste, tylko właśnie taka lekko płócienna struktura. Wykorzystuję również w tym przypadku moje podstawki, tak aby dało się omalować również boki. Jedno malowanie, jedno popołudnie, drugie na drugi dzień i nasza nakrywa będzie gotowa. Po wyschnięciu lakieru ostatni element tak naprawdę to montaż naszego oświetlenia, które tutaj zamierzam umieścić. Tak jest. I mamy oświetlenie. Charakterystyczne diody w różnych kolorach. I to kończy proces przygotowania tej osłony.